Hej kochani, cześć, witajcie na kanale Redhead. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na haul ze sklepu Zara. Ale tym razem nie będę pokazywała Wam ciuchów moich, ciuchów dla mnie, a dla moich synów. Mam tutaj sporo paczek dla moich, z ubraniami dla moich synów. Te paczki czekały, aż w końcu się zbiorę i aż w końcu nagram ten haul. I ja bardzo często tak mam, że mówię, że zakupiłam coś dla moich synów, a to nie wiem, w H&M-ie, a to w Zarze właśnie. I że nagram ten haul, ale koniec końców jakoś tak nigdy nie mam po drodze i nigdy te filmy się nie pojawiają. Jestem ciekawa, czy Was to interesuje, także dajcie mi znać w komentarzu, czy takie filmy Was ciekawią, czy nie do końca, czy wolicie po prostu oglądać ciuchy tylko i wyłącznie te, które sobie kupuję, a nie moim dzieciom. Wydaje mi się, że takie filmy są pomocne, że są inspirujące, że informują Was też, co można teraz w tym momencie zakupić w sklepie, chociażby w tym momencie, jak nagrywam ten haul w sklepie Zara, czy w innych sieciówkach. Także tak, myślę, że tyle na sam początek, tyle tytułem wstępu i przechodzimy dalej do pokazywania tych cudownych ubranek. Jeżeli nie wiecie, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, posiadam dwóch synów. <laughs> Mam dwóch synów, jeden ma 3 latka, w zasadzie 3 lata i 3 miesiące, ma na imię Nikodem, a Seweryn jest młodszy i ma 6 miesięcy, za moment skończy 6 miesięcy. I zakupiłam im ubrania. Ja mam taki zwyczaj, że często kupuję coś na zapas, w tym sensie, że na przykład w tym momencie Seweryn ma 6 miesięcy, ale jak coś mi się podoba i wiem, że w tym momencie może by było mało praktyczne, ale znakomicie się sprawdzi za te, nie wiem, za rok czy za pół roku, to lubię taką rzecz kupić, ja nigdy o niej nie zapominam, zawsze wiem, mam specjalne pudełko z takimi rzeczami, zawsze wiem, że w tym danym pudełku są właśnie rzeczy dla Seweryna, że one czekają, aż właśnie będzie miał rok czy półtora roku. I tak będzie w tym przypadku, że Sewerynowi w zasadzie na ten moment ubranek za wiele nie kupiłam, dopiero na przyszłość. Ale przejdźmy po prostu do pierwszego pudełka. I tutaj właśnie mamy taką sytuację, że mamy trzy rzeczy dla Seweryna i one są właśnie na przyszłość. One czekają na przyszłość, na to, aż Seweryn będzie nieco starszy. Jest to przepiękny komplecik. Komplecik w myszkę Miki. Są spodenki w tym komplecie. Czy Wam dobrze pokazuję? Tak, to jest przód, tutaj jest myszka Miki. Są takie czarne, klasyczne spodenki z gumką w tym komplecie i jest superaśna, przepiękna, fajnie wykonana, gruba bluza z buziami myszki Miki. I ten komplet jest na rozmiar właśnie 12-18 miesięcy.
86 cm. I ja ten komplet kupiłam w dziale dziecięcym, w dziale Special Price. On był na przecenie i on kosztował przed wyprzedażą 45,90 czy po wyprzedaży? Czekajcie, zaraz sprawdzę, bo tutaj jest na metce, ale chcę Wam podawać te właściwe ceny. Wydaje mi się, że to jest cena już po wyprzedaży, ta wyprzedażowa, ale się upewnię. Tak, ten komplecik kosztował 45,90, przed wyprzedażą kosztował 69,90. Także był na przecenie, w tym momencie też jeszcze jest na stronie, z tego co wiem, w tym momencie, nie wiem co będzie, nie wiem, za kilka dni, jak ten film się pojawi, ale postaram się go wstawić jak najszybciej i bardzo Wam polecam, komplecik jest przepiękny. Kupiłam go też w tym rozmiarze, bo jak Seweryn będzie miał te 12 miesięcy, 18 miesięcy, to właśnie już tego typu rzeczy, komplety, spodnie dresowe, bluzy będą się sprawdzały, będą bardziej praktyczne. W tym momencie jeszcze, kiedy Seweryn ma 6 miesięcy, kilka miesięcy miał, teraz będzie miał 6, u nas w tym momencie bardziej się sprawdzają jeszcze takie jednoczęściowe stroje, typu pajacyki, teraz jak jest ciepło, rampersy, pajacyki, body, także tego typu rzeczy na ten moment są dla nas najlepsze, najbardziej wygodne, komfortowe dla Seweryna i dla nas przy, nie wiem, jego przewijaniu, ale kiedy już zacznie sobie chodzić, to wiadomo, że fajniej się sprawdzą już takie dwuczęściowe rzeczy, dresiki i tego typu sprawy. Także to pierwsza rzecz i przechodzimy dalej. Kolejna rzecz z tego pudełka też jest dla Seweryna i to jest prześliczna bluzeczka. Bluzeczka z postaciami Looney Tunes, Looney Tunes, jakoś tak, Tunes, jakoś tak. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. W każdym razie bluzeczka jest prześliczna, przesłodka i przefajna. Ten wzór jest naprawdę fantastyczny i taki typowo chłopięcy, taki zawadiacki, takie coś specjalne dla Urwisa, coś specjalne dla Urwisa, coś specjalnego dla Urwisa, takie mam wrażenie, tak to sobie kojarzę, że tylko założyć jeszcze ogrodniczki jeansowe i mamy po prostu Urwis jak się patrzy, taki miodzio. Nie wiem, co ja dzisiaj za głupoty gadam, mam dziwny humor i dziwne w ogóle wyobrażenia w głowie, ale powiedzcie sami, no czadowe, czadowe po prostu. Jest ta bluzeczka na rozmiar 9-12, także ona myślę, że już niedługo będzie ok. I też ją kupiłam na przecenie. Kosztowała 20 kilka złotych, tak mi się wydaje, przed wyprzedażą 39,90, a ja ją kupiłam za 20 chyba 5,90. Ta bluzeczka to w 100% bawełna, także ekstra, bardzo naturalny materiał, idealny dla dziecka. Tamten poprzedni komplet nie był w 100% z bawełny, miał domieszkę poliestru niestety, to jest troszeczkę słabe, Ale no cóż, ważne, że to jest z bawełny i że wszelkie podkoszulki i tego typu rzeczy też są wykonane w Zarze zazwyczaj z bawełny, no to taki jest przynajmniej plus tych rzeczy, tych ciuchów. Dobra, jedziemy dalej i jedziemy z tym wielkim pudłem, co my tu mamy. I w wielkim pudle też się znalazła rzecz dla Seweryna, w zasadzie do kompletu, do tej bluzeczki, którą przed momentem widzieliście, kupiłam spodnie. Spodnie też są z Looney Tunes i one są z królikiem Bugsem i z kotem Sylwestrem, także też będą ekstra pasować. One też są na rozmiar 9-12. Przed wyprzedażą kosztowały 45,90. Ja je też kupiłam na wyprzedaży, podobnie jak tą bluzeczkę. I też za nie zapłaciłam około 25 zł. I powiedzcie sami, czy ten komplet nie jest czadowy? Wydaje mi się, że jest ekstra, ekstra idealny dla chłopca, a także Sewerynowi się trafiły dwa komplety z postaciami z naprawdę czadowych, fajnych bajek. Bardzo to mi się podoba, bardzo ja w ogóle jestem fanką bajek Walta Disneya i nie tylko, tych wszystkich takich bajek, nawet z mojego dzieciństwa, chociaż mam już swoje lata, podoba mi się, że one wracają i że stają się modne, te nadruki właśnie z jakimiś mapetami, z myszkami Miki, z Kaczorem Donaldem, właśnie z Królikiem Bugsem, z Sylwestrem, z tym potworem takim. Chyba tutaj będzie też ta bluzeczka, którą kupiłam tym razem dla Nikodema, to zaraz zobaczycie. No podoba mi się to, zachwyca mnie to, cieszę się z tego, że o, Toy Story, matko, ja jestem ogromną fanką Toy Story. W poprzedniej kolekcji była masa ubranek z Toy Story, były bluzy, były spodnie, no obkupiłam moich chłopaków, naprawdę. Cieszy mnie to, mam z tego radość i cieszy mnie też to, że to nie jest tylko tak, że ubranka to fajne są tylko dla dziewczynek i że w tych sklepach to w sumie tylko sukieneczki są ładne, a te ubranka dla chłopców to jak się tam trafi, jak tam uszyją, to się kupuje i tyle. Bo zawsze tak było. Większość, może nie zawsze, do czego zmierzam, bo się trochę już zaczynam gubić. Chodzi o to, że ludzie tak trochę to postrzegają, zwłaszcza ci starsi, bo żyli w takich czasach, kiedy dla dziewczynek zdarzało się trafić naprawdę cudeńka i perełki, i piękne ubranka, piękne sukieneczki, piękne wzory. Chłopcy zawsze byli tak na uboczu, te ubranka tak zawsze były trochę zaniedbywane. Podoba mi się, że w tym momencie tak nie jest, że chłopcom można kupić naprawdę piękne ubranka, fantastyczne chłopięce ciuchy. Bardzo mnie to jara i bardzo się z tego cieszę, więc przejdźmy do następnej rzeczy, która jest dla Nikodema. I to jest taka kurtka bomberka, dwustronna, słuchajcie, dwustronna kurtka. Ja ją chyba wcześniej rozpięłam, nie wiem, czy Nikodem ją przymierzał, czy nie. Już Wam pokazuję ją, najpierw ją zapnę, żeby było tak elegancko, prawda? Jest to taka kurtka, która Z tej strony jest kurtką w kolorze khaki z fajnym napisem z tyłu na plecach. Spoko, fajny taki trochę ortalionowy wydźwięk ma ta kurtka, ale wystarczy ją rozpiąć, przerzucić na drugą stronę, taki bajer, słuchajcie, i mamy kurtkę w zupełnie innym kolorze, no zupełnie innym może nie, ale po prostu kurtkę dwukolorową, w kolorze takim kremowym i też kaki, ale takim jaśniejszym od tego, co jest po drugiej stronie kurtki. Także super, super pomysł i w Zarze bardzo często są właśnie takie ciuchy, które są dwustronne, kurtki dwustronne. Bardzo mi się to podoba, to jest bardzo fajne, to jest w zasadzie rzecz dwa w jednym, jakby były dwie kurtki. No trochę tak to wygląda. Także bardzo mi się to podoba, też mnie to jara. Dzisiaj jestem taka podjarana tymi zakupami. I ta kurtka przed wyprzedażą kosztowała 89,90. Ja ją kupiłam za... Za ile ja ją kupiłam? O, to jest pytanie. Wiem, że ona teraz jest tańsza, bo rozpoczęła się wyprzedaż, więc ona na pewno kosztuje teraz mniej. Ale sprawdźmy, ile kosztowała wcześniej. Ja tę kurteczkę kupiłam za 55,90. Myślę, że super. Jak na kurtkę, która robi za dwie kurtki, spoko cena, podoba mi się, fajna. I tego Wam nie powiedziałam, ona jest na rozmiar 104, to jest rozmiar na 3-4 lata. Więc myślę, że Nikodem będzie ją nosił i jesienią, taką powiedzmy no mniej chłodną, trochę cieplejszą jesienią, bo to nie jest jakaś mega gruba kurtka, ale też w przyszłym roku na wiosnę, może nawet i na jesień też będzie ok, bo Nikodem jest dosyć drobny, także też mu się ta kurtka na pewno sprawdzi i posłuży dosyć długo. Bardzo jestem z niej zadowolona, to był naprawdę fajny zakup. I ostatnie pudełko, w tym pudełku jest naprawdę dużo rzeczy. Są tak, kąpielówki dla Nikodema. Pomyślałam, a co, a kupię. Przed wyprzedażą 39,90, a je kupiłam za 15 zł z groszami. Nie wiem, czy teraz będą na stronie. Jak ostatnio sprawdzałam, przeglądałam, już ich na stronie nie było. Teraz jeszcze, jak powiedziałam, rozpoczęła się wyprzedaż, więc nawet jak się pojawią, to wątpię, czy będą dosyć długo na stronie. Ale śledźcie, jeżeli Wam się tylko spodobały, to obserwujcie, może się pojawią, bo na stronie Zary tak jest, że te rzeczy się tak co jakiś czas pojawiają, zdarza się. A jeżeli nie, no to w sklepie stacjonarnym może gdzieś będą. Kąpielówki w paseczki, fajne chłopięce, 15 zł z groszami. Czemu bym miała nie wziąć? Super opcja, super sprawa. Tutaj jeszcze mają taką naszywkę z deską surfingową. Ja je kupiłam na rozmiar też 104 cm, czyli 3-4 lata. Bardzo fajne i tyle w temacie. No, o kąpielówkach nie ma co za dużo mówić. Super, fajne na lato. Jak pojedzie do dziadków, będzie się bawił w basenie, też będzie super. Dalej. Co my tu mamy dalej? No to może coś takiego innego. Coś takiego innego niż ciuch, czyli dodatek. Kupiłam mu czapkę z daszkiem. Czapka z daszkiem zawsze się przyda. Co prawda takich czapek ma kilka. No nie przesadzajmy, ma jedną czapkę z daszkiem i taki kapelusik elegancki. Pomyślałam, że na pewno taka czapka jeszcze mu się przyda. Fajny miodowy kolor z pieskiem Snoopy, więc kolejny super bohater. I bardzo fajna, regulowana z tyłu. I o niej nie ma co za dużo mówić. Kupiłam ją za 39,90, ale w tym momencie trwa wyprzedaż, więc ta czapka na pewno trafiła na wyprzedaż i na pewno kupicie ją za nieco mniej. Ale tak czy siak podoba mi się bardzo i już Nikodem będzie mógł ją nosić, bo nagrywam ten film, więc już nie będzie czekała w pudełku, tylko od razu mu ją dam i na dzisiejszy spacer na pewno już ją sobie założy. Dobra, to skoro już byliśmy przy Looney Tunes, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, to mam też tutaj rzecz dla Nikodema, właśnie ten potwór. Kurczę, jak on się nazywa? Przypomnijcie mi w komentarzach, bo nie pamiętam, jak on się nazywa. Nie pamiętam, za Chiny Ludowe nie pamiętam. W każdym razie będzie pasował do brata, urządzimy sesję z bohaterami z tej kreskówki i na pewno chłopaki będą się świetnie bawili i też będą super wyglądać, no bo te postaci są naprawdę czadowe. I tak, to jest też rozmiar 104 i 3-4 latka. Taka dosyć duża ta bluzeczka jest. Cieniutka, bawełniana, naturalna, także super. Niestety no w Zarze nie wszystkie rzeczy są z bawełny, a szkoda, ale niestety no w Zarach i w wielu innych sieciówkach, takich większych, te rzeczy nie mają w sobie 100% bawełny. Bardzo duża szkoda, ale no tak bywa, no, nic na to nie poradzę, a w coś dziecko trzeba ubrać. Dlatego bardzo się cieszę zawsze, kiedy ciuch jest wykonany w 100% z bawełny, a ten jest. Ta bluzeczka kosztowała 25,90, zakupiłam ją w dziale Special Price. Myślę, że to fajna cena jak na bluzeczkę bawełnianą i tak, jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Teraz buty. Kupiłam dwie pary butów Nikodemowi, które też czekają, aż nagram ten film, więc doczekałyście się. Są to, pierwsze to są trampki, takie trampki, tenisówki, coś takiego kolorowe, bardzo fajne, wesolutkie, takie wesolutkie. Jesteście wesołe? Tak, tak.
Po prostu pozytywne, znowu złe słowo dla butów. Kolorowe, idealne dla chłopca, żeby sobie mógł chodzić, hasać, do wszystkiego będą pasować, bo mają dużo kolorów, więc w sumie te kolory do siebie nie za bardzo pasują, więc te buty będą do wszystkiego pasowały, w zależności w jaki ciuch, w jaki kolor Nikodem się ubierze, to będzie to wyglądało dobrze. Okej, i te buty, jest fajne to w tych butach z Zary. Ogólnie jeżeli chodzi o buty dla dzieciaków takich mniejszych, to większość butów tak jest skonstruowana, że mają tutaj zapięcia, mają tutaj zamki błyskawiczne, więc nie trzeba tutaj, wiecie, odsznurowywać i zawiązywać z powrotem, tylko po prostu wystarczy rozpiąć, wsunąć stópkę i dzieciaczek może sobie hasać, biegać. I tak, jeżeli chodzi o te buty, one kosztowały 99,90. Mam je w rozmiarze 24, ale kupiłam je w dziale Special Price i one były tańsze. One kosztowały 69,90. Tak mi się wydaje, że chyba dobrze pamiętam. Także takie buciki. Kolejna rzecz to są spodnie. Spodnie dresowe dla Nikodema w rozmiarze 104 cm, czyli 3-4 latka. Nic się nie zmienia. Kupiłam je za 55,90, one były na wyprzedaży też i są super, bo mają takie fajne przeszycia. Niby zwykłe szare, czarne tutaj zamki błyskawiczne wszyte, ale z tyłu patrzcie, taka jest naszywka z napisem Anytime, anywhere, just be ready. Po prostu bądź gotów na przygody życia. I takie przeszycia widzicie po całości na spodniach po prostu w różnych miejscach, na pośladkach, tutaj na nogawce. Bardzo fajne, też chłopięce. Do wszystkiego będą pasować, bo to szare spodnie. Jeszcze fajne jest to, że te sznureczki mają taki kolor limonkowy, taki bardzo wyrazisty, super. Fajnie się to komponuje z tą szarością. Bardzo mi się podoba ta rzecz. I dla Nikodema kupiłam, tak jak powiedziałam, jeszcze drugie buty, takie adidasy, ale one są, słuchajcie, bardzo lekkie. Może wyglądają ciężko, a buty dla dziecka, zwłaszcza tak małego, takie co ma 3 latka, no nie powinny być zbyt ciężkie, z mega twardą podeszwą, która nie jest elastyczna. Powiem Wam, że zarówno w tamtych, jak i w tych butach nie ma mowy o ciężkości. Te buty są naprawdę lekkie, naprawdę są lekkie, nie wyglądają, ale są leciutkie. Ja zawsze zwracam na to uwagę, bo wiem, jak ważne jest, aby dziecko miało dobrze dobrane obuwie i rozmiarowo, i też przede wszystkim chodzi o tą właśnie ciężkość samego w sobie buta i elastyczną podeszwę. Tutaj, jeżeli chodzi o to, No ta podeszwa jest mało elastyczna, umówmy się, to są adidasy. W tamtych nie było tego problemu, podeszwa jest super elastyczna. Tutaj jest no tak średnio, no ale tak jak powiedziałam, to są adidasy, więc no nie będę oczekiwała, że będzie super elastyczna podeszwa, skoro ona sama w sobie też jest dosyć gruba. Ale tak, rozmiar jest 24 tych butów, kosztowały 69,90 i to była cena na wyprzedaży. Ja je kupiłam na wyprzedaży, też w dziale Special Price i myślę, że będą super pasowały do tych szarych spodni, bo też tutaj mają takie detale w kolorze limonkowym, w kolorze takim żółtym, który jest też właśnie bardzo wyrazisty, bardzo przyciąga uwagę, taki neonowy po prostu. I tutaj z tyłu też takie paseczki mają neonowo-żółte. Bardzo fajne. W ogóle powiem Wam, że jakość tych butów, jeżeli chodzi o wykonanie, naprawdę jest świetna. Wiadomo, że to są buty, które są klejone, to nie są buty jakieś, jakoś super szyte i w ogóle, bo wiadomo, że wtedy by te buty kosztowały więcej, miałyby cenę jak, nie wiem, Adidasy oryginalne, ale jestem zadowolona, tutaj nie widać żadnego kleju, wszystko jest naprawdę super. I też ważne jest to, że wkładki, te wewnętrzne podłoże buta, wnętrze buta po prostu, są wykonane z bawełny i w tych butach, i w tamtych. Także stopa się nie będzie pociła, będzie oddychała. Także super. Podobają mi się te buty, też typowo chłopięce. Jestem zadowolona z tego zakupu. Ogólnie jestem zadowolona z tych zakupów, jestem zachwycona tymi ciuchami dla chłopców. Także mega się cieszę, że te rzeczy im zakupiłam. I kochani, to na tyle. To wszystkie rzeczy, jakie miałam Wam dzisiaj do pokazania. Wszystkie ciuchy, dodatki, jakie zakupiłam moim chłopakom. Rzeczy dla Seweryna było nieco mniej niż tak się spodziewałam, niż pamiętałam. Ale no w sumie na bieżąco mu się w tym momencie kupuje ubrania, bo tak jak powiedziałam, no te jednoczęściowe pajacyki, nie pajacyki, to zazwyczaj kupuję przez internet, na Allegro, Nexta albo właśnie H&M. Bardzo często zaglądam do Pepco, bo tam są naprawdę bardzo fajne ceny, a jakość ubranek jest moim zdaniem spoko. Najważniejsze, że są wykonane w 100% z bawełny zazwyczaj, także dla Seweryna w tym momencie kupuję tak na bieżąco. Też staram się nie przesadzać z tymi zapasowymi ubraniami, z tymi ubraniami, które właśnie lądują w pudełku i czekają na przyszłość, bo wiem, że zanim to pół roku minie, czy minie rok, to na pewno jeszcze mnóstwo ciuchów mi się spodoba i staram się po prostu dobierać ciuchy, które naprawdę wpadają mi w oko, które mnie w jakiś tam sposób zachwycają, a nie, że wiecie, lecę i że to mogę mu kupić, to mogę mu kupić, to mu się przyda. Nie. Ale przyznam się, że dla Nikodema często robię tak zakupy, że no, Fajne, wezmę, może nie do końca mnie ta rzecz jakoś tak zachwyca, że oj, świetny wzór, czy nie wiem, kolor, ale kupuję, bo wiem, że po prostu mu się to przyda. Ale w tym haulu, wśród tych zakupów wszystkie rzeczy mnie naprawdę zachwyciły, wszystkie mi się podobały i w ogóle no już się nie mogę doczekać, aż moi chłopcy te ciuchy założą i będą nosić i będą się świetnie w nich czuć i bawić, bo powiem Wam, że nie wiem, jaki będzie Seweryn, no nie jestem w stanie tego przewidzieć, ale Nikodem to prawdziwy modniś. On naprawdę lubi się stroić. Jak tylko przychodzi pudełko do mnie z Zary, a jak wiecie, ja często zamawiam i te pudełka bardzo <laughs> często do mnie przychodzą, to też zawsze pyta, czy to coś dla niego, czy to jego spodnie, czy to jego buty. Także on jest na bieżąco i też zawsze staram się, robiąc zakupy, konsultować z nim to, co mu się podoba, czy mu się te dane buty podobają, czy nie, bo nawet tak małe dziecko ma już swój gust i to też nie jest tworzenie dziecka takiego rozwydrzonego i takiego, które uważa, że wszystko mu się należy i jest rozkapryszone, tylko chodzi o to, żeby dziecko miało wybór. W każdej książce o wychowaniu dzieci dowiecie się, że nawet tak małe dziecko, które ma, nie wiem, 3 latka czy nawet dwulatek, fajnie, jeżeli ma wybór, jeżeli decyduje o tym, co mu się założy danego dnia, czy właśnie co mu się kupi. On ma wtedy z tego naprawdę znacznie większą radość, niż gdybym ja sama mu te ciuchy wybierała, a to jest też trochę tak, że jest wilk syty i owca cała, bo ja mu pokazuję na przykład dwie pary butów, które mi się podobają i mówię, żeby sobie wybrał jedną, którą by chciał. On sobie wybiera i wszyscy są zadowoleni. Także tak, to jest wszystko. Trochę się rozgadałam. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o Zarze, o ubrankach z Zary, czy lubicie kupować w Zarze, czy niekoniecznie, czy macie jakiś inny swój ulubiony sklep dla dzieciaków z ubrankami dla dzieci. A ja w tym momencie kończę swój wywód i swój długi film, bo wydaje mi się, że wyszedł nieco za długi jak na haul dziecięcy, ale to jestem ja, jak zawsze trochę za długie te filmy i trochę za dużo gadania. Także kończę. Buziaczki dla Was i papa, do zobaczenia w następnych filmach.